Cześć, witajcie, witam Was na kolejnym odcinku ze strony Keystorm. Na samym początku informuję Was, że aby grać na stronie, trzeba być pełnoletnim oraz w lewym górnym rogu ekranu macie mój kod, dzięki któremu macie dolara na start oraz piętnaście procent przy każdym doładowaniu. Możecie, możecie też wejść z linku w opisie. No i tak, lecimy. Dzisiaj sobie przetestujemy event na stronie Pumpkin Story. Pokręcimy sobie też jakieś inne skrzyneczki. Porobimy kontrakty, trochę bitew, więc myślę, że możemy za-, zacząć od skrzyni za osiem osiemdziesiąt. Będziemy sobie lecieć po trzy sztuki. Balans nam na to pozwala, więc nie będziemy sobie żałować. Z pierwszej, no powiem Wam, że Elite Build może być fajnie. No dwanaście osiemdziesiąt, no lekka strata jest, ale okej. Lecimy dalej. szesnaście osiemdziesiąt skrzynia. Nie będę wymy-, Pirate, Pirate Moon, no też mają trochę skomplikowane nazwy niektóre skrzynie, więc niektórych nie będę po prostu wymawiał. Pamiętajcie, że, yy, pamiętajcie, że z każdym otwarciem skrzyni eventowej dostajecie też walutę, yy, dzięki której właśnie możecie sobie tutaj wymieniać to na zdrapki, wpisując tutaj, yy, dowolną ilość, którą macie, możecie sobie dać za sto, możecie sobie dać za maksa. Na przykład za sto sobie otworzymy, leczymy sobie, dostajemy skinka za pięćdziesiąt groszy. Zależy, jak dacie dwa tysiące, to może być nawet za dwie dychy, nie? Więc to też od tego zależy. Mamy też zbrojownię, tak samo to działa, tylko tutaj sobie dajemy daną liczbę, klikamy i nam się właśnie otwiera skrzynia ze skinkiem gwarantowanym. No tutaj sie-, siedemdziesiąt jeden groszy, nie? Za sto, za sto tych, tej waluty eventowej, nie? Więc jest super. Mamy też ranking, zobaczcie, tutaj dwadzieścia jeden tysięcy ma gościu i zgarnia jak na razie na drugim miejscu Skeletona Fade'a Factory New, więc nagrody są naprawdę potężne, więc warto, warto grać. No i co? My już lecimy dalej do eventowych. Teraz lecimy za dwadzieścia trzy trzydzieści, siedem dyszek, trzy otwarcia, a my dostajemy control panel, control panel i, i no czterdzieści trzy, no trochę słabo. No dobra, lecimy dalej. pięćdziesiąt siedem teraz, Crypt of Knowledge. sto siedemdziesiąt jeden, więc robi się już ciekawie. My dostajemy, o, koska przeleciała, kurde. Powiem wam, że tutaj chyba średnio. No trochę średnio, trzydzieści siedem. E, no tutaj kapka lekka, kapka. Lecimy dalej, sto trzydzieści jeden. To już czterysta ponad otwarcie. Trzech skrzyń. Dostajemy Player dwa, Desert Space'a. To chyba Battle Skirt jest, nie. Okej, no cztery stówki. Mm, fajnie, fajnie, w porządku. I lecimy z najdroższą za dwieście trzy, trzy otwarcia sześćset dziesięć złotych, więc już jest potężnie, naprawdę potężnie. Mam nadzieję jakieś rękawice, koska. No nie, ale mamy Control Charlie to Fire, to może być drogie. pięć stówek. Mamy sześćset dziewiętnaście, więc lekki profit mamy. Dobra, no mamy już, zobaczcie ile waluty eventowej.
Więc myślę, że na koniec sobie wymienimy całość na jakiegoś lepszego skina. Co możemy sobie otworzyć? Mamy też tutaj takie skrzynie polecane. E, mamy tutaj farm Asiimovów, na przykład e, A W P. Działa to na tym względzie, że mamy jeden procent na taką A W P, nie? Możemy otworzyć dwadzieścia cztery, zobaczymy, teraz mamy trzy procent. No niestety nie tym razem, nie tym razem. Okej. Co byśmy mogli teraz, co byśmy mogli sobie teraz otworzyć? Tutaj mamy Mafia Empire. Też fajną skrzynię możemy otworzyć w sumie tą za sto pięćdziesiąt trzy. Myślę, że dwa razy. trzysta osiemdziesiąt siedem. Dostajemy chyba trochę słabo. Dostajemy no siedem dyszek. Trochę niedobrze. Dobra. Otwórzmy sobie jedną skrzynię, może knife z kosami. pięćset piętnaście, pięćset szesnaście. Liczymy na coś drogiego, nie? Dawaj coś za sześć stówek, siedem, będziemy git. Dostajemy, o kurna, Safari Mesh Daggersy za dwieście trzydzieści sześć. Okej, myślę, że możemy sobie to na kontrakt rzucić. Zróbmy sobie jakiś taki grubszy. Wszystkie skinki możemy? Czy nie? Max dziesięć, ok. Zróbmy sobie na średnim iks pięć. Mm, Mamy dziesięć przedmiotów tutaj naszych łącznej wartości tysiąc trzysta. Możemy dostać od dwustu sześćdziesięciu czterech do sześciu tysięcy, a na łatwym? Od tysiaka do tysiąca pięciuset. Dobra, lecimy na średniaka. Dawaj, knajfa. Dobra. Czekaj, e, chwila. Aha, bo tu mamy maksa siedemset złotych. To zaznaczymy sobie może jednego skina. Okej, coś takiego może zróbmy. sześć stówek. Dostajemy cztery. Niedobrze. Dobra, yy, zostawmy to jak jest. Pójdźmy sobie może na jakieś bitewki. Może na bitwach nam się poszczęści. Mm. Co możemy zrobić? Zróbmy sobie może Classified razy trzy, A K czterdzieści siedem i coś takiego droższego wrzucimy. Może być to na przykład to. Może Grinder? Polecimy na Grindera. sześć stówek. Zróbmy to na trzech, na razie na zwykłym może trybie. Poczekamy, może ktoś dołączy, jak nie to boty sobie zaprosimy do bitewki. sześćset jeden cała bitwa. Jak to tutaj wygląda? Hot Rod zero czternaście, tutaj widzę. Okej. Tu mamy pokazane tylko szansa na, szansę na najdroższego skina. Dobra, lecimy. Bot Rush B i może bot Bump, ba, Bomb Buddy. Lecimy sobie rozgrzewczaki na razie. Z pierwszej, no o kurna. sześć dych już wydropił, nie? Niedobrze.
Ok, teraz dla nas czterdzieści siedem, ok, fajnie, fajnie, lecimy blisko, jesteśmy siebie. U, z pięć dyszek znowu, ale o pięćdziesiąt dziewięć, ale na razie wygrywamy. Na razie wygrywamy, więc fajnie. A kacze dla nas trzydzieści pięć. No i teraz lecą bomby. Teraz lecą bomby. Pierwsza skrzynia dla nas, nie, dwadzieścia osiem dla niego. Ok, no i najdroższa track Grinder leci. Hyper Beast. I to jest dla kogo? To jest dla nas. siedemset dwadzieścia sześć, no lekki profit mamy. Mamy teraz dwa czterysta czternaście. Dobra, to może spróbujmy jeszcze raz sobie otworzyć eventówkę, tą najdroższą za sześćset dziesięć razy trzy. Tej waluty sobie trochę nabijemy. Dostajemy Atomic Alloy i dwa Mortisy, czyli jest tragedia. Bardzo źle jest, sto siedemdziesiąt. Dobra, może pójdźmy teraz sobie na jakąś bitwę droższą. Znaczy nie wiem, co by tutaj zrobić, może na knajfy? Knajf tego krypta może, co? Za sześć stówek i zróbmy to... Kurwa, jak usunąłem. Krypt. I zróbmy sobie to na może, nie wiem, na szaret, na trz-, nie, czekaj, czekaj, standard na dwa na dwa. Sobie walniemy, tu już leci też grubo. No cztery kostki będą, nie, tylko wiecie, tutaj chodzi o to, że jest counter-terrorist, my jesteśmy tutaj, będziemy mieć bota w składzie lub jak ktoś dołączy, nie? I my we dwóch musimy wydropić yy, łączną pulę większą niż oni, żeby to wygrać, nie? Niż nasi przeciwnicy. Potem się dzielimy łączną wygraną na pół. Pierwsza dla nich to jest. Nie, teraz kosy. pięćset szesnaście dostajemy... Uuu, la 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 la, bajoneta dostał. A jest słabo, słabo, stówką tylko. Dobra. Eee, zobaczymy sobie, ile mamy w ekwipunku. W ekwipunku mamy tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć. Sprzedamy sobie może te tańsze skiny. Trochę, żeby z tysiaczek jeszcze został na jakiegoś shortsa. I sobie zrobimy bitwę jakąś taką grubszą, myślę. Dobra. Szybko mi to zajmie, więc spokojnie.